No dzień dobry. Dzisiaj dosyć niespodziewany filmik, e, konkretnie o monsterze Monkey Mask i do tego philodendron e, Cobra, jeśli się nie mylę, a się nie mylę raczej. E, pokażę, jak wrzucić te roślinki, jak wyciąć eksplantat z dorosłej rośliny matecznej, jak go odpowiednio przygotować, jak i e, wrzucić do pożywki do invitro, tak żebyście mogli rozmnożyć, rozmnożyć ją tak, by była wolna od patogenów, szybko się rozwijała. Co więcej, moja pożywka aktualna będzie zawierała auksynę w dosyć dużej ilości, co spowoduje raczej brak regeneracji samej w sobie tej rośliny, a raczej wyprodukowanie kalusa. Kalusa, czyli tkanki przyrannej, która, która jest dosyć użyteczna, a konkretnie można z niej zrobić naprawdę dużo rzeczy, a najbardziej pożyteczną z tych wszystkich rzeczy jest to, że można bardzo szybko te roślinki dzięki temu rozmnażać. I taki jest też mój zamysł. No to co, w sumie nie przedłużając, zapraszam do oglądania najpierw roślinek, a później się spotykamy w labie. Jesteśmy tutaj, co będziemy potrzebować do pierwszego etapu, czyli wycięcia naszego eksplantatu. Będziemy potrzebować taki nóż do tapet, ostry, bardzo ważne, żeby był ostry, możecie użyć skalpela. Coś do sterylizacji, w tym wypadku jest to płyn do sterylizacji rąk na bazie etanolu. No jakąś szmatkę, żeby to przetrzeć. Yy... I tyle. Dobra, to zabieramy się do roboty. Oprócz narzędzi potrzebujemy też roślinkę, w której będę zaraz pokazywał, gdzie odbywa się cięcie, ale zanim do tego dojdzie, to musimy właśnie wysterylizować sobie nasze urządzenie mordu, czyli nóż do tapet. Dobra, bierzemy sobie, przemywamy. Jakby to było z mm, urządzenie do generowania mgiełki, to bym po prostu tym popsikał, ale jak widzicie, to leci strumień wody, dlatego używam szmatki. No i dobra, teraz jak tniemy nasz, naszego filodendrona? Otóż widzicie, tutaj jest, tutaj wypuszcza korzeń, nie? Tutaj taki jest mały cypelek. Może pod światło będzie lepiej widać. O, widzicie? Tutaj jest korzeń, powie, tutaj korzeń będzie wyrastał i jest tu takie przebarwienie zielone. No i ja mam taką technikę, że odcinam jakoś jeden centymetr, dwa centymetry od tego przebarwienia. Jednocześnie postaram się, żeby nie uszkodzić tego liścia. Tego tutaj liścia. Mm, tego, o, bo jest ładnie wybarwiony, widzicie? Tutaj jest ładnie wybarwiony, jakbym go odciął, za daleko bym odciął, no to wtedy stracimy ten liść, a tego byśmy nie chcieli. Tak więc zabieramy się do roboty. Skalpelem by było łatwiej, ale damy radę.
Bum. Tak wygląda nasz eksplantat, który yy, leci do dalszej obróbki. E, a tak wygląda, kładziemy go na w miarę sterylnym podłożu, a tak wygląda nasze miejsce cięcia. Jak widzicie, nie uszkodziliśmy teoretycznie głównej wiązki, yy, głównej wiązki od tego liścia, więc liść powinien przetrwać, a sam eksplantat wypuści kolejne, yy, kolejne, yy, kolejną łodygę i będzie się dalej rozmnażał. Kolejną rośliną to nasza monstera. E, Królik mnie tutaj dziabie, bardzo ładnie. E, tutaj jest sprawa o tyle łatwa, że węzły są ewidentnie łatwiejsze do ucięcia. E, tutaj będziemy ciąć w tym miejscu. Mamy dwa węzły i ja ciachnę tutaj, przy tem, przy tym, przy tej, przy węźle, którego nie chcę odciąć, ale jednocześnie ciacham tutaj z tego powodu, że ten węzeł dzięki temu, że tutaj będzie taki, taki długi fragment, szybciej zregeneruje, plus y, moc jakby rozwoju poleci do tego węzła i, i tego i, i będzie ta roślinka jakby yy, leciała z innych jakby węzłów, się rozwijała. Co, co nie zaszkodzi tak naprawdę w rozwoju tej roślinki, będzie dalej taka ładna. Dobra, bierzemy się do roboty. Tak samo jak ostatnio, nie chcę uszkodzić liścia. Dobra, uciąłem. Pak. I tak wygląda duży eksplantat, który zabieramy do laboratorium i będziemy działać z takowym. Mamy dwa eksplantaty, Monstera Monkey Mask i Philodendron Cobra z wariegacją, bardzo ładną, to znaczy bardzo ładne tutaj wariegacji tutaj nie ma, ale tutaj są bardzo ładne wariegacje, więc takie eksplantaty, jeśli chcecie przewieźć, ja je teraz będę przewoził, zabezpieczcie to, żeby żadne patogeny nie weszły Wam w, w miejsce cięcia. Ja to zrobię po prostu tym płynem sterylizującym. Lekko utonkam i wsadzę do foliówki. Jesteśmy w laboratorium. Jak widzicie, pierwszy etap będzie dosyć prosty i w sumie naj, będzie najdłużej trwał, oprócz zrobienia oczywiście pożywki. Będzie to sterylizacja, znaczy sterylizacja, będzie to leczenie tak naprawdę rośliny z domniemanego patogenu, najbardziej inwazyjnego w sumie jeśli chodzi o invitro, czyli grzyby. No i ogólne mycie, gdyż zerwane tak z krzaczka i zabezpieczone roślinki no, mają na swojej powierzchni brud, po prostu kurz i inne, inne takie mm, rzeczy, które po prostu do invitro nie mogą się dostać, a, a raczej żeby lepiej się nie dostały, gdyż potencjalnie mają na sobie patogeny, które po prostu nam pożywkę porosną. Więc co robimy?
W początkowym etapie nalewamy tutaj wody, tu też tudzież ewentualnie wody z topsinem, czy jakimś innym fungicydem, w moim przypadku jest to topsin po prostu, dlatego stąd zabarwienie takie białe. I dolewamy dosłownie kropelkę płynu do naczyń. W laboratoryjnych warunkach byście dodali Twinu dwadzieścia, to jest dosłownie płyn do mycia naczyń, mieszamy to. A dlaczego dodajemy tego magicznego tworu? Dlatego, że on zmniejsza napięcie powierzchniowe i dzięki czemu łatwiej nam umyć czy to po prostu talerz, czy też roślinę tak naprawdę. Nie martwcie się, no to raczej nie powinno wpłynąć negatywnie na roślinkę. Teraz tak, jeśli chodzi o nasze rośliny, ten eksplantat jest bardzo ładnie docięty. Nie będę tutaj tak naprawdę nic zmieniał. W sumie należy tylko leciutko rozwarstwić, rozwarstwić te liście, gdyż patrzcie tutaj w to. To, to jest miejsce potencjalnego zagnieżdżenia się patogenu i to należy jak najbardziej, tam musi dojść płyn sterylizujący, o którym będzie za chwilę, aczkolwiek teraz najdłuższy etap tak naprawdę, czyli mycie. Ja to zostawiam tak na, na dzień, dwa, więc w tym wypadku nie spodziewam się zakażenia, więc będzie to po prostu do wieczora, a wieczorem nakręcę konkretno kolejny etap. Jeśli chodzi o z kolei ten eksplantat, tak myślałem o tym i myślę, że jeszcze gdzieś tutaj przetnę. Dlatego, że on będzie mimo wszystko za duży, a, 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 a szkoda tak naprawdę, jakby weszło, weszło zakażenie, no to będziemy mieć po takim eksplantacie, a tak to przynajmniej jakaś część może się uratować. No nic, po prostu przed jeszcze cięciem, tym drugim, włożę do mycia, gdyż to cięcie na razie zakładam, że środek jest sterylny, ale w momencie, kiedy ją przetnę to, no stanie się tak, że no będzie to moż-, tam będą mogły wniknąć patogeny, co raczej się nie stanie, bo od razu praktycznie te rośliny wylecą do y, płynu sterylizującego, jakim będzie w tym przypadku etanol. Y, no ale wiecie, no lepiej, lepiej, lepiej dmuchać na zimno. Dobra, y, tak więc, reasumując ten etap, jest to drugi etap po pozyskaniu eksplantatu z rośliny i polega na y, umyciu rośliny tak naprawdę. Umyciu rośliny z y, domniemanego brudu, tudzież ewentualnie wstępne leczenie roślin, y, wstępne leczenie roślin używając po prostu topsinu, a raczej zahamowanie. Ta roślina wciągnie trochę tego topsinu do komórek i nawet jeśli, nawet jeśli będzie jakoś leciutko zakażona, to ten topsin y, będzie działał w invitro jeszcze przez jakiś czas i tą roślinkę powinien, ten rozwój patogena powinien być zahamowany, tudzież ewentualnie nawet ten patogen może być zniszczony. Tak więc taki słoiczek normalnie zostawiamy przez dwa dni, w moim wypadku zostawiamy przez no do wieczora, gdy się nie spodziewam raczej y, zakażenia y, roślin, zakażenia przez patogeny w tym, w, ty, w tych próbkach. No dobra, to się widzimy za chwilę.
One eternity later.
Już skompletowałem cały zestaw jakby do invitro, jeszcze rękawiczki założę oczywiście. E, zapalniczka, świeczka do sterylizacji e, narzędzi. Już tutaj trochę zabrudzony, ale do, sterylny dalej e, etanol. Tutaj naleję siedemdziesięcioprocentowy etanol, taki jak tutaj, tylko że tutaj większej objętości, gdyż etanolem właśnie będziemy sterylizować nasze roślinki, które właśnie e, płukały się około, no, od rana do wieczora, tak naprawdę już słońce zachodzi. A tutaj mamy pożywkę, to jest zwyczajny M S z dodatkiem sześć sześć mikro, miligramów, nie miligramów, tylko mikrogramów, dwa cztery D auksyny na litr. No i zestalone to wszystko agarem i czteroprocentowym agarem, do tego jeszcze trzydzieści gramów cukru na litr. Oczywiście ze skład pożywki będzie na dole. Na dole w opisie tak samo jak link do grupy, do której serdecznie zapraszam. No to co? Yy, musimy przygotować komorę. Komorę przygotowujemy w taki sposób, że pryskamy wszystko prysk, prysk, pryskadłem, co tam widzicie zresztą z etanolem, yy, a następnie, następnie przecieramy tak, żeby tam opary wysterylizowały tą w miarę powierzchnię. Yy, jednocześnie wszystko, co wkładamy do komory, też pryskamy tym etanolem. Świeczkę dopiero zapalamy w momencie, w którym te opary raczej już będą, wylecą z tego naszego pojemnika, gdyż możemy spowodować czasami zapłon, a tego byśmy nie chcieli. Prawda? Wszystko przygotowane, już jest na stanowisku. To, co musicie wiedzieć o sterylizacji. Generalnie sterylizować można na wiele różnych sposobów. Możecie tak naprawdę lekko przemyć eksplantat, zastosować antybiotyki, fungicydy i też Wam to powinno wyrosnąć, jeśli roślina nie będzie super mega yy, zakażona. Aczkolwiek yy, no, raczej chcemy chociaż umyć ją z zewnątrz, czyli zastosować sterylizację powierzchniową i to właśnie my będziemy w tej chwili robić. Ster- czyli pozbywać się patogenu na zewnątrz, yy, na zewnątrz rośliny, do środka no niestety nie zajrzymy etanolem, tak samo nie zajrzymy A C E. A C E, czyli podchloryn sodu, pięcioprocentowy podchloryn sodu, to też jest wykorzystywane w profesjonalnych laboratoriach również, gdyż to po prostu jest dobry środek sterylizujący, a przy okazji wybielacz w popularnym A C E tak zwanym, nie? No już powiedziałem, jak się to nazywa. Aktualnie mam jeszcze oporę etanolu, więc nie śpieszę się ze świeczką, tym bardziej, że w pierwszym etapie nie jest ona potrzebna. To, co musimy zrobić, to teraz nawet brudnym skalpelem, brudnym skalpelem yy, przenieść i rękawiczkami możemy sobie jeszcze pomagać, gdyż iż ten eksplantat nie jest sterylny. Yy, teraz tak, jak powiedziałem, prawdopodobnie myślę o cięciu dodatkowym i myślę, że to będzie gdzieś tu. Dokładnie takie cięcie zrobię.
Ok. Nie za daleko od tamtego, nie za blisko do kolejnego węzła. Jak widzicie, jeden węzeł, drugi węzeł. Każdy eksplantat ma liść, jeden nawet zawinięty, co w sumie powinienem usunąć, bo to jest zalążek tak naprawdę do patogenów, jeśli się tam etanol nie dostanie, no ale no bądźmy dobrej myśli tak naprawdę. Jeśli się wysterylizuje, no to lepiej dla mnie, bo jeden liść dodatkowo to jest zawsze trochę łatwiejszy start. No i tutaj jedziemy z filodendronem kobrą. To bezpośrednio już leci do mojego etanolu. No i teraz tak naprawdę trochę pogadanki, bo y, będziemy czekać y, piętnaście minut. piętnaście minut y, ten materiał może się sterylizować, nie za długo, nie za krótko. Jak będzie za długo, no to możecie przesterylizować materiał. Jeśli chodzi o etanol, to naprawdę jest trudno przesterylizować, ale jeśli chodzi o acze, podchloryn sodu, no to piętnaście minut w stężonym acze, czyli pięcioprocentowym podchlorynie, to byście to, tą, ten materiał akurat byście mogli skasować tak naprawdę, przesterylizować go po prostu. Więc ostrożnie z tym. Narzędzia lecą do etanolu, gdyż kolejny etap tak naprawdę to już będzie etap czysty, czyli jakakolwiek manipulacja, manipulacja pod komorą musi odbywać się w warunkach sterylnych, bo w tej chwili pozbywamy się, tak jak wspomniałem, patogenów z zewnętrznej części rośliny. To znaczy się, wszystkie etanol zmywa kutykulę, czyli taką woskową jakby warstwę i dodatkowo jeśli w niej były bakterie, to etanol ma właściwości, przynajmniej siedemdziesięcioprocentowy etanol ma właściwości sterylizujące. Czyli zabija bakterie i grzyby, i, i omocytes, i inne gówna. Generalnie roślinka dostaje trochę po pupci, no bo ją też jakby to męczy ten etanol, ale aczkolwiek zostanie żywa, a, bakt- a bakterie i grzyby nie. Przynajmniej na zewnątrz, no bo teraz dochodzimy do patogenów wewnętrznych. Czasami się zdarza, że roślina, i to często jest w... To często widzicie, że po prostu jest brzydka, to znaczy ma jakieś przebarwienia na liściach i tak dalej. To znaczy, że w roślinie jest patogen, czy to grzyb, czy to bakteria. No i tego nie wysterylizujecie w ten sposób. Są generalnie jeszcze, y, można sterylizować tak naprawdę w oparach rtęci, to jeszcze głębiej wchodzi w to. Znaczy wchodzi y, ta rtęć w komórkę i niszczy y, w roślinę, a nie w komórkę i niszczy więcej tych patogenów, aczkolwiek to nie jest złoty wynalazek, no bo, no bo niszczycie też roślinę przy okazji tym chlorkiem rtęci, te opary rtęci no, niszczą wszystko wokół. Istnieje większa szansa, że po prostu dobrze to wysterylizuje, ale no, nie macie dalej stuprocentowej pewności, że na sto procent będzie ta roślina wysterylizowana. Dlatego najważniejszym tak naprawdę et-, najważniejszy etap jest etapem pierwszym i drugim, czyli tak naprawdę pozyskujecie roślinę zdrową, ładną, wyleczoną i to już jest połowa sukcesu. Jak to już zrobicie, to tak naprawdę zostaje Wam tylko jej umycie, no i ewentualnie w moim wypadku wykąpanie jej mimo wszystko w fungicydzie na wypadek, gdyby, yy, gdyby podczas tych miejsc cięć yy, Zostały się jakieś bakterie, grzyby, znaczy fungicyd to raczej grzyby niszczy niż bakterie, aczkolwiek no, grzyby są najbardziej, największym zagrożeniem dla nas, jeśli chodzi o invitro, bo do bakterie, z bakteriami to akurat jest łatwo walczyć powierzchniowo, bo one rzadziej wchodzą głęboko w komórkę, znaczy głęboko w roślinę, a grzyby, no to te szczępki czasami są tak zagnieżdżone, tak miałem z filodendronem, e, tym Pink Princessem. E, to jest najbardziej zakażona roślina, z jaką miałem kiedykolwiek styczność tak naprawdę. No ale dobra, to już jest ta trochę pogadanka. Zostało, zostało ile nam jeszcze? trzy minuty minęło od momenta, momentu włożenia do sterylizacji, czyli dwanaście minut. Po dwunastu minutach się widzimy, już świeczkę zapalę i będziemy przekładać na pożywkę.
A few moments later.
Się po tej krótkiej przerwie, piętnaście minut minęło. Yy, I teraz tak. Na pewno powstanie zarzut, że no dlaczego ja przecięłem już teraz, przed styr-, to znaczy nie po sterylizacji, tylko po sterylizacji i przez to te, ta tkanka przy-, koło cięcia jest narażona na sterylizację, przez co gorzej się ten eksplantat przyjmie. Już Wam tłumaczę dlaczego. Ja mam taką metodę, dlatego że nie płuczę, gdy ja sterylizuję w etanolu, to nie płuczę we sterylnej wodzie. Normalnie jak sterylizujecie w acze mm, lub też w innym agresywnym środku, no to musicie przepłukać, no bo jednak mimo wszystko acze jest mega toksyczne i wyżera ten eksplantat, no jak wybielacz, nie? I musicie to przepłukać później we wodzie, a najlepiej w paru zlewkach, żeby pozbyć się tego acze w stu procentach. Jeśli chodzi o etanol, to w tym wypadku ja mam taką procedurę, mi się sprawdza, że nie płuczę etanolu z tego powodu, że on spłynie na dół. Jak widzicie, ja przygotowywuję pożywki w ten sposób, że jest lekki skos, dzięki czemu ten za dużo etanolu i oparę etanolu skroplą się, pomieszają się z wodą tutaj występującą i zlecą na dół. I około na koniec dnia zlewam ten nadatek jakby tego mieszaniny etanolu i wody do, yy, po prostu wylewam, tak? I teraz, i teraz zastanawiacie się, yy, czy to dobrze, czy to źle. Ja uważam, że to jest lepiej z tego powodu, że ten eksplantat jeszcze lekko się sterylizuje i nie pozwala podczas tutaj manipulacji, to jest dodatkowe zabezpieczenie przed, przed ewentualnym niepowodzeniem, jakim by było zakażenie tego eksplantatu. A doświadczenie pokazuje to, że przy tak dużych eksplantatach, przy mniejszych bym się bał, ale przy takim dużym eksplantacie, jak ja tutaj pokazuję, nie będzie żadnego, ale to żadnego problemu z regeneracją tego eksplantatu, o ile nie będzie zakażony oczywiście. Dobra, to teraz przekładamy.
Jak widzieliście, o, może to tutaj, jak widzieliście, to końcówki staram się tam, gdzie były cięcia, zanurzyć w pożywce, tam gdzie zresztą są korzenie włosowate, znaczy włosowate, powietrzne, zaraz zaczną tam się wytwarzać korzenie większe, większe korzenie powietrzne i a później włosowate. Mm, więc ten eksplantat bardzo szybko zacznie pobierać pożywkę i o to mi chodzi. Plus na miejscu cięcia powinien się wytworzyć kalus i o to nam dokładnie chodzi tak naprawdę, o pozyskanie tego kalusa, tak żeby później móc zrobić z niego zawiesinę i rozmnażać ten eksplantat na potęgę. Dobra, czas na drugi eksplantat. Z tym będzie łatwiej, bo jest po prostu mniejszy. Opalamy, nie zróbcie głupiego czegoś, co ja kiedyś zrobiłem, czyli od razu praktycznie od odpalenia zacząłem w tym grzebać. No domyślacie się, tutaj jest siedemdziesięcioprocentowy etanol, tutaj jest płonąca penseta. No nie było za fajnie. Okej. No i dobra. Tak to się prezentuje. Na wypadek, gdyby wam się coś takiego zapaliło, nie? To nie wylewajcie tego, broń Boże, tylko przykryjcie to szczelnie jakimś sreberkiem czy czymś, żeby tlen się wypalił, wtedy macie po pożarze. No i w sumie tak się prezentują eksplantaty. Dobra, jak widzieliście, nie jest to zbyt trudne, ale wymaga pewnego rodzaju precyzji, uwagi, dbałości o szczegóły, a konkretnie nawet jeśli coś wygląda, że jest mało y, istotne, to pamiętajcie, że wystarczy jedna komórka tak naprawdę patogenu, żeby jednak doszło do zakażenia. Ja wiem...
Pralka. Ja wiem, że no, to nie jest do końca tak, że z jednej komórki powstanie cała kolonia. No, w optymalnych warunkach teoretycznie tak, w praktyce to wygląda tak, że z reguły jest no, problem z tym czasami, ale to tak się robi jak najbardziej, e, więc dbamy o aseptyczność, żeby nie było żadnej komórki bakteryjnej, czy też grzybowej, czy też innego czegoś, czy, co nie chcemy, żeby się tam znalazło. Sterylizujemy, podlewamy wszystko gęsto etanolem. No i naszym głównym tak naprawdę, ale to głównym e, zadaniem jest przetransferowanie tego w taki sposób, żeby, żeby wyglądało to względnie tak. Czyli, e, czyli miejsce cięcia w pożywce, pożywka sterylna, no i liście na zewnątrz. Najlepiej jakby się nie stykały z bokami pojemnika, no ale czasami się tego uniknąć nie da. Taki rozmiar eksplantatu powoduje to, że tak naprawdę już trzeciego dnia widzimy regenerację, niekoniecznie w kalusa, bo jeśli chodzi o kalus, no to czasami zajmuje to nawet z dwa miesiące, a nawet trzy w sumie, czasami tak miałem, więc trochę to jednak zajmuje. A, jeszcze istotne, tak jak mówiłem, jeśli będziecie sterylizować tą metodą z etanolem, to musicie pamiętać o wylaniu, bo tam widzicie, o, o, widzicie, czekajcie, tam się z-, już zbiera powoli ten płyn, nie? Jak to wszystko gdzieś tak za godzinkę, dwie się jakby zleje, to wtedy, znaczy zleje w jedno miejsce, to wtedy nad zlewem, szybkim ruchem, nie otwierając całego wieczka, wylewacie ten płyn i jest git majonez. A przynajmniej w moim wypadku tak jest. Te opary dodatkowo jeszcze sterylizują eksplantat, a jak mamy eksplantat już częściowo w pożywce, to ta, ta pożywka jakby zabezpiecza go przed dalszą sterylizacją akurat w tej pożywce. Więc koniec końców na pewno nam nie umrze. E, dobra. To by było w sumie na tyle w tym odcinku. Ja wiem, jeszcze mam zaległy film e, odnośnie kalusa, e, jego skrobania, tak już naprawdę już z wyprowadzonej roślinki. E, no i go też pokażę, bo z tego kalusa jak w końcu rusza, widziałem, że już tam powoli rusza, to znaczy on już jest wyprowadzony, ale teraz go namnażam. E, planuję zrobić zawiesinę, ale czy wyjdzie, czy będzie mi się chciało, pewnie będzie mi się chciało, ale czy wyjdzie, to nie wiem, zobaczymy. Na razie wrzucam ten film, e, za jakiś niedługi czas wrzucę film z kalusem, e, będę patrzał, czy regenerują, od razu jak się pojawi jakaś regeneracja, to za tydzień. Wiem, że już dawno filmów nie było z roślinami, to teraz po-, postaram się to nadrobić, e, jako że lepsza kamerka. E, no i wrzucę ten film jakoś za dwa, trzy, za, za dwa, półtora tygodnia, co z tymi roślinkami tymi i z tymi z poprzedniego pasażu. No sam jestem ciekawy tak naprawdę. No dobra, e, zapraszam do grupy, dajcie łapka, łapkę w górę lub też w dół, e, subika, dzwoneczek możecie kliknąć, bardzo będzie mi miło. I w sumie tyle. Do zobaczenia, do widzenia, na razie, cześć.